Witam serdecznie, dzień dobry, sobota, 22 listopada. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Drugi dzień początkowej zimy, czyli można powiedzieć listopadowej zimy, bo mamy drugą połowę listopada, za chwilę koniec listopada i grudzień, wiadomo, do grudnia to śnieg jest mokry, także bałwana można lepić. Także, proszę Państwa, gdzie ja teraz idę? Idę na halę sportową MOSiR przy ulicy Sikorskiego w Jaśle, gdzie odbywa się festiwal Dmuchańców 2025 w Jaśle na bis, czyli drugi w tym miesiącu festiwal dmuchańców listopadowy. Zrobić krótką relację i fotorelację na stronę na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Ładny krajobraz, ładnie ośnieżone, nie? Choinki, nie choinki, drzewa, nie drzewa. Także oby taki klimat był na święta Bożego Narodzenia. No i przypominam, jak żem się dzisiaj dowiedział, otwarcie lodowiska zostało przełożone na jutro, niedzielę 23 listopada, ze względu na złe warunki atmosferyczne. Także proszę Państwa, pokażę Państwu, zanim wejdę na halę, MOSiR zimą w Jaśle 2025, bo już parę pokazywałem, tak jak wspominałem, jak będzie taka ładna zima, to będę mówił miesiące i będę pokazywał białe Jasło. Także lecę na halę sportową, niestety nie rowerem, tylko na nogach, bo jest strasznie ślisko. Także, a poza tym na halę mam bardzo blisko. Także, proszę Państwa, widzimy się na Mosirze. No i Festiwal Dmuchańców otwieramy na bis listopadowy. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, przechodzimy przez ulicę. Jedna, druga strona, prawo spójrz, lewo spójrz. No i można przechodzić. Także nie wszystkie drogi są odśnieżone, ale ja mówię, to jest taki śnieg jak w lutym i na początku marca. Posypie i za chwilę stopnieje, tylko słońce wyjdzie. Ale to jest dopiero początek zimy, to się dopiero zimą nacieszymy. Szczęść Boże! Także lecimy na halę. Przechodzę w takie miejsce, bo chciałem coś Państwu pokazać. Jak jest za dużo śniegu, to nawet konar potrafi być ułamany. To trzeba uważać, jak się przechodzi, żeby całkiem to nie spadło na głowę. Ale tutaj przyjedzie ekipa, to na pewno ten konar usunie, który jest ułamany, bo przy takich dużych śnieżycach, jak są stare drzewa, to konary potrafią łamać.
Także dochodzimy na tereny MOSiR przy ulicy Sikorskiego w Jaśle. Jak biało to wszystko wygląda, jak w bajce. Jak w bajce, nawet święty Mikołaj by zazdrościł takiej zimy w Jaśle, co nie ma takiej w Laponii. Także proszę Państwa, nie przedłużajmy, pokazujemy zimę w Jaśle i widzimy się w środku, w hali sportowej. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Już jestem na miejscu. Także w każdym okresie zimowym, jak jest tylko śnieg, również można się zjechać na tej górce, tam gdzie był kiedyś cyrk. Na tej górce, proszę Państwa, na ośrodkach sportowych MOSiR przy ulicy Sikorskiego w Jaśle. Także jak widać, jest biało na całego. Przechodzimy do hali sportowej. Festiwal Dmuchańców już otwarty, także idę nagrywać piękny MOSiR w kolorze, tak Jasło, w kolorze białej zimy, ale można powiedzieć listopadowej, także zapraszam na halę sportową.